Ograniczony na sprzedaż pomieszczenia mieszkalnego wraz z udziałem w gruncie na polepszenie lokalu mieszkalnego położonego przy ulicy Kościuszki 112. Cena wywoławcza 6614 zł. Podjęliśmy decyzję w sprawie negocjacji z osobą fizyczną w sprawie odkupienia od niej około 40 m2 gruntu. Grunt ten zapewniłby nam dostęp do nieruchomości gminnej położonej pomiędzy ulicą Jagiełły a Elbląską o powierzchni 4967 m2, z którego można będzie wydzielić 4 działki pod zabudowę jednorodzinną. Gmina posiada co prawda do tego terenu dostęp od ulicy Jagiełły, ale jest to niewielki udział i wolelibyśmy trochę inaczej zorganizować. Całkowity koszt zakupu gruntu nie powinien przekroczyć 10 tysięcy złotych. Zajęłam stanowisko w sprawie ogłoszenia wykazu nieruchomości przeznaczonych do oddania w dzierżawę w drodze bezprzetargowej. W oparciu o przedmiotowe zarządzenie zostanie przygotowanych 29 nowych umów na dzierżawę gruntów. Podjęliśmy decyzję w sprawie odstąpienia od naliczenia opłaty adiacenckiej w związku z podziałem nieruchomości, zgodnie z opinią rzeczoznawcy majątkowego, która dotyczyła określenia ewentualnego wzrostu wartości nieruchomości w wyniku podziału. Podział działki położonej przy ulicy Traugutta oraz Olsztyńskiej wpływa nieznacznie na zmianę wartości nieruchomości. Wyraziliśmy zgodę na sprzedaż działki nr 310, ulica Królewiecka Żeromskiego, na rzecz użytkownika wieczystego. Wydaliśmy zarządzenie w sprawie ogłoszenia wykazu nieruchomości lokalowych przeznaczonych do sprzedaży wraz z przekazaniem udziału w gruncie w użytkowanie wieczyste w drodze bezprzetargowej. Dotyczyły one dwóch lokali sprzedawanych na rzecz najemców z 85% bonifikatą oraz zarządzenie o nieskorzystaniu z prawa pierwokupu działki położonej przy ulicy Nowopasłęckiej. Podpisaliśmy 9 aktów notarialnych. Wydaliśmy dwie decyzje w sprawie przekształcenia prawa użytkowania wieczystego w prawo służebności, wieczystego w prawo własności nieruchomości zabudowanych budynkami mieszkalnymi. Kwota, która wpłynęła do budżetu z tego tytułu, to 3898 zł. I w związku z uchwałą Rady Miejskiej z dnia 27 kwietnia w sprawie niewyrażenia zgody na odstąpienie żądania zwrotu udzielonej bonifikaty przy sprzedaży nieruchomości gruntowej na rzecz użytkownika wieczystego do budżetu wpłynęła kwota 8558 zł, stanowiąca zwrot zwaloryzowanej bonifikaty udzielonej wieczystemu użytkownikowi przy sprzedaży nieruchomości na jego rzecz. Wydaliśmy 4 decyzje o warunkach zabudowy, 9 zaświadczeń o przeznaczeniu nieruchomości w planie zagospodarowania przestrzennego. Przygotowaliśmy 48 umów dzierżawy. Jednocześnie rekomenduję Wysokiej Radzie wszystkie projekty uchwał, które na dzisiejszą sesję przygotowaliśmy. Dziękuję.
Dziękuję. Bardzo proszę, jeżeli Państwo radni macie pytania do sprawozdania. Bardzo proszę, radny Cygan.
Burmistrz, ja bym prosił o takie dwa zdania odnośnie przedszkola, przyszłości przedszkola na osiedlu wojskowym, bo sporo osób jest zainteresowanych funkcjonowaniem tam oddziału żłobkowego i przedszkolnego. Jakby Pani w dwóch zdaniach przedstawiła, jak to wygląda teraz, na stan dzisiejszy i co będzie funkcjonowało od września tego roku.
Otóż w przedszkolu miejskim numer 4 przy ulicy Sucharskiego z całą pewnością będą od września uruchomione wszystkie oddziały, które były do tej pory, czyli 3 grupy przedszkolne. Pracujemy także nad uruchomieniem dodatkowej grupy przedszkolnej, grupy trzylatków, ponieważ jesteśmy w trakcie niewielkiej przebudowy w przedszkolu, na którą mamy zabezpieczone pieniądze. Natomiast oddziały żłobkowe, jeżeli tylko podpiszemy umowę z Urzędem Marszałkowskim na dofinansowanie, na którą cały czas niecierpliwie czekamy, bo chcielibyśmy ogłosić przetarg, żeby móc już remontować żłobek i przedszkole. Jeżeli tylko podpiszemy tę umowę i uda nam się do końca sierpnia zakończyć wszystkie prace budowlane, to z całą pewnością żłobek również zacznie funkcjonować od września. Jeżeli nam się to nie uda, to żłobek zacznie funkcjonować od stycznia roku 2017.
Czyli grupy przedszkolne 3, 4, 5 i 6-latki na pewno od września i prawdopodobnie żłobek, a jak nie, to od stycznia 2017.
Tak. Dokładnie tak.
Dziękuję.
Ktoś jeszcze z Państwa radnych ma pytanie do sprawozdania? Jeżeli nie, to przechodzimy do punktu piątego. Interpelacje i zapytania. Bardzo proszę, pan radny Fałdecki.
Mam pytanie do pani burmistrz na początek. Czy jakąś ofertę pani złożyła w sprawie Miejskiego Ośrodka Sportu i terenu tam, gdzie stadnina jest? Czy jakaś oferta została złożona? Nic, pani nie wie, tak? Aha, no nie, to już jest odpowiedź, pani mi na wszystko mówi. Nie, chodzi mi o tą taką sprawę, że no, miasto zgłasza ofertę, pani burmistrz, rada w sprawie stadniny i wtedy mogą być oferty.